No i druga najważniejsza cecha podczas badania minerałów, można by było powiedzieć, że ona generalnie jest kluczowa, dlatego że jest silnie diagnostyczna, nazywa się ona łupliwość. Co to jest ta łupliwość? Otóż łupliwość jest to zdolność kryształów, czyli minerałów, do pękania wzdłuż płaskich powierzchni. Uwaga, bardzo dużymi literami. To nie jest zdolność kryształów do pękania w ogóle, bo wszystko pęknie, tylko zależy, to zależy tylko od tego, jaką siłę do niego przyłożymy, czyli jak bardzo mu przyłożymy. Natomiast minerały, które posiadają łupliwość, pękają wzdłuż płaskich powierzchni, czyli płaszczyzn. Dla osób niewtajemniczonych podkreślam, że płaszczyzna to jest powierzchnia, która jest złożona z linii prostych, czyli powierzchnia naszego stołu czy biurka jest, można powiedzieć, płaszczyzną. Natomiast woreczek, który nosimy, foliowy taki woreczek, który nosimy w kieszeni, bo oczywiście zbieramy po swoim psie śmierdzące sprawy, więc jeżeli taki woreczek wyciągniemy z kieszeni, bo żeśmy go nie wykorzystali i tak go, wiecie, rozprostujemy rękami, to on nie jest płaszczyzną. Tym się różni płaszczyzna od niepłaszczyzny. Czyli jeszcze raz, łupliwość jest to zdolność kryształów do pękania wzdłuż płaszczyzn. Załóżmy, że będziemy mieli dwa różne minerały. Oba te minerały uderzymy młotkiem na tyle silnie, że one pękną. Ten minerał, który będzie posiadał łupliwość, to powierzchnia przełamania, znajdziemy na niej jakiekolwiek płaszczyzny albo linie proste. Ona nie, ona nie musi być idealnie płaska cała, ale jakiekolwiek płaszczyzny znajdziemy. Natomiast minerał, który nie ma, nie posiada łupliwości, to ta powierzchnia pęknięcia będzie całkiem nierówna. Generalnie wyróżniamy, czy mineralodzy, czy geolodzy wyróżniają łupliwość doskonałą, dokładną, wyraźną, niewyraźną i bardzo niewyraźną, czyli właściwie jej brak, w zależności od tego, jak dużo jest tych płaszczyzn i tak dalej. Natomiast na takim poziomie raczkującego rozpoznawacza minerałów wystarczy, że będziecie potrafili określić, czy w tym minerale widzicie jakiekolwiek oznaki łupliwości, czy też nie widzicie ich wcale. Czyli opisujcie na początek tylko na zasadzie jest łupliwość lub jej nie ma. No i proszę Państwa, przykłady. Zobaczcie, po lewej stronie mamy minerały, które nie posiadają łupliwości. Jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałam. Nie zawsze musimy używać siły wobec minerału. Najczęściej wystarczy, jeżeli będziemy obserwować powierzchnię, która już wcześniej została przełamana albo uszkodzona w jakiś sposób. Te wszystkie zdjęcia, które tutaj będą pokazywały powierzchnię wcześniej uszkodzoną, oberwaną, przełamaną. To jeszcze raz. Po lewej stronie mamy minerały, które nie posiadają łupliwości. Zauważcie, że ich powierzchnia jest taka całkowicie nieregularna. Załóżmy, że one z każdej strony są poobłamywane. Natomiast po prawej stronie mamy minerały, które posiadają łupliwość.
U góry mamy minerał, który wygląda, to jest jeden kryształ, ale ten minerał wygląda, jakby się rozdzielał na takie poszczególne blaszki i każda z tych blaszek na pewnym, na pewnej powierzchni jest płaszczyzną. Czyli jest to minerał, który ma łupliwość. Z kolei ten minerał, który znajduje się na dole, ta powierzchnia, którą widzimy, to jest powierzchnia, która została przełamana. Ona niemal w całości jest płaszczyzną. Proszę Państwa, to jest cecha, która jest, można powiedzieć, najtrudniejsza, dlatego że trzeba nauczyć swoje oczy widzieć i swój mózg odbierać te bodźce. Po prostu trzeba sobie to opatrzeć. Dlatego tych zdjęć teraz będę pokazywać więcej. Zobaczcie, kolejne dwa minerały. Minerał, który nie posiada łupliwości, nazywa się oliwin, a obok niego minerał, który posiada łupliwość, ma doskonałą łupliwość, minerał halit. No ale zobaczcie, no okej, to jest minerał, który ma łupliwość, zobaczcie, ile tutaj jest linii prostych i płaszczyzn. Natomiast ten minerał, on podobno nie ma łupliwości, no a tu jest płaszczyzna, tu jest płaszczyzna, no i ta powierzchnia tu, czołowo do nas, również jest płaszczyzną. No to o co chodzi? Ano chodzi o to, że pamiętajcie, że łupliwość oglądamy tam, gdzie minerał uległ uszkodzeniu. To, co, o czym mówiłam, czyli te powierzchnie tu górne, to są zewnętrzne ściany kryształu, które, jeżeli kryształ jest własnokształtny, czyli ma prawidłowe kształty, zawsze będą płaszczyznami. Oglądamy ten minerał tam, gdzie on został przełamany, czyli w tym wypadku, zobaczcie, tutaj na dole. Tu widać, że on jest no, obskubany czy obkruszony i w tym miejscu żadnej powierzchni płaskiej, żadnej płaszczyzny, żadnej linii prostej nie znajdziecie. Nie znajdziecie również w takim minerale, w oliwinie, jak, zobaczcie, że on jest no przynajmniej półprzezroczysty, widać jakby tam z tyłu, że są kolejne krawędzie, prawda? Gdyby wewnątrz takiego kryształu były pęknięcia, to te pęknięcia również nie będą prostoliniowe. To również jest oznaka braku łupliwości. Natomiast powierzchnia halitu wygląda całkiem inaczej. On tu jest ułożony dokładnie odwrotnie, to znaczy oliwin ma tu swoje zewnętrzne kształty, górę, natomiast tu w halicie tu jest, na dole są jego zewnętrzne kształty, a z kolei ta powierzchnia górna jest powierzchnią przełamaną. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona tutaj wygląda jak zbudowana dosłownie z klocków. Tu są linie proste i są tutaj płaszczyzny. Kolejne, kolejne minerały, takie minerały, które posiaduje, posiadają łupliwość. Czego będziemy szukać w minerałach, oglądając ich łupliwość? Czy stwierdzając, czy mają łupliwość? No przede wszystkim tak, płaskich powierzchni. Zobaczcie, ten minerał w górnej części, prawdopodobnie w dolnej również, był przełamany. To jest idealna płaszczyzna na dużej powierzchni, nie zawsze taka, takie duże powierzchnie. Dalej, na tym minerale można znaleźć takie, zobaczcie, tu ja sobie włączę pisadełko, tu Takie rowki, które wyglądają tak, jakby ktoś wziął i miejsce przy miejscu poszatkował ten minerał, pociął go żyletką. To są oznaki łupliwości. To nikt nie siedział i go tak, wiecie, nie, nie szkrobał czy gwoździem, równo jedno miejsce przy drugim, tylko to są, to jest jego oznaka łupliwości. Dlatego, że w tych miejscach, które są potencjalnymi powierzchniami łupliwości, również procesy takie niszczące, wietrzeniowe następują silniej, dlatego ten minerał tak wygląda. Jeżeli mamy minerał, w którego wnętrzu, bo jest półprzezroczysty lub przezroczysty, w którego wnętrzu widzimy pęknięcia i te pęknięcia są prostoliniowe, tak jak w tym minerale, o tutaj, zobaczcie, w wielu miejscach, to taki minerał również ma łupliwość. Jeżeli na powierzchni minerału znajdują się, znajdują się tego rodzaju formy, ja to nazywam trójwymiarowymi schodkami, czyli takimi schodkami, że wiecie, można z kilku stron wejść, wejść po nich jakby, albo inaczej, powierzchnia takiego, takiego minerału wygląda jak zbudowana z klocków w Minecrafcie na przykład, no to w takiej sytuacji również jest to minerał, który ma łupliwość. No i kolejna rzecz, schodki dwuwymiarowe. Tu zobaczcie na tą powierzchnię, o tu. Gdybyśmy ten minerał obejrzeli z boku, od, w ten sposób byśmy go wzięli sobie na wysokość oczu, to on na, na tej powierzchni wygląda tak, jak wygląda zeszyt albo książka, tak? Jak jest, jakby to był zbiór kartek. To jest oznaka łupliwości. Na tych wszystkich zdjęciach są pojedyncze minerały. No tutaj są trzy przyklejone do siebie, no ale w odniesieniu do tego jednego oglądamy. No i kolejne zdjęcia, gdzie macie strzałkami zaznaczone miejsca, w którym widać oznaki łupliwości. Jeżeli tego typu rzeczy zobaczycie na minerale, to znaczy, że jest to minerał, który posiada łupliwość. Natomiast minerały, które nie posiadają łupliwości, wyglądają na przykład w ten sposób. Ich powierzchnia jest całkowicie nieregularna. Te dwa górne przykłady A i B to jest powierzchnia kwarcu o różnym zabarwieniu. Tutaj mamy piryt, powierzchnia przełamana, narożnik przełamany i oliwin, który również łupliwości nie posiada. I teraz słuchajcie, jeżeli mamy minerał, który nie posiada łupliwości, to mimo tego, że on nie posiada łupliwości, on również może przełamywać się pod wpływem nacisku w specyficzny sposób. Ta powierzchnia przełamania nie będzie wtedy usiana płaszczyznami ani liniami prostymi, ale może być jakaś charakterystyczna.
Nie zawsze tak jest. Zwykle minerały, które nie posiadają łupliwości, to po prostu mają taką powierzchnię, jak pokazałam przed chwilą na zdjęciu. Ale zdarza się, że pękają one wzdłuż czegoś, co nazywamy przełamem. Przełamem, czyli pewną charakterystyczną powierzchnią. No i zobaczcie, na tym zdjęciu ten czarny minerał to jest właściwie nawet nie minerał, tylko szkło wulkaniczne, ale kwarc czarny na przykład również będzie w ten sposób się zachowywał, ma przełam muszlowy. Zobaczcie, ta powierzchnia z takimi półkolistymi, brak linii prostych, z takimi półkolistymi jakby nacięciami, czy, czy, czy takim półkolistym warstwowaniem, wygląda jak muszla, tak? Jak odcisk takiej muszli. Tutaj mamy przełam haczykowaty, czyli wygląda tak, jakby ktoś wziął, wiecie, szydełko i tak zahaczał i wyrywał. No i tutaj na tym zdjęciu to może nie jest za pięknie widać, ale w tym rejonie, tu gdzie on jest taki jaśniejszy, widać przełam włóknisty, czyli ten minerał się tak jakby rwie, tak jakby był z włókien zbudowany i jakbyśmy tą, taki materiał rozdzierali, no to tutaj mamy coś takiego. I to jest cecha specyficzna minerału takiego, który nie posiada łupliwości.